Cześć, wielu z Was, tak jak i ja, mają problem z pękającym bagnetem w silniku 1.6 HDI, w ogóle w grupie PSA. Jest to częsta przypadłość tego silnika, że nasze miarki oleju pękają. Ogólnie krąży opinia, żeby nie kupować zamienników, ponieważ pękają trochę o wiele szybciej niż oryginał. To jest numer oryginału zakupiony w salonie, nówka sztuka, cena 59 zł. Ja już go tu rozpakuję. Czy już go rozpakowałem, ale go wyciągnę. Tak wygląda nówka sztuka. Zresztą wszyscy pewnie wiecie, ale o co chodzi. Pęka nam ten plastik. Całe szczęście, jak on pęknie w górnej części, gdzieś tu, to jest szansa, że tą złamaną część można wyjąć. I jest na to sposób. No de facto są sposoby na to dwa. Jeden mniej inwazyjny, praktycznie można powiedzieć zero inwazyjny. I drugi trochę bardziej inwazyjny, ponieważ trzeba rozebrać sobie wydech, obudowę termiczną wydechu, jedną zewnętrzną i wewnętrzną od strony silnika. Zdjąć sobie tutaj od turbo tą część wydechu, aby mieć dostęp do przodu silnika. I mając dostęp do przodu silnika, to ten jakby trudniejszy sposób na, bo tu Wiatr się wzmaga. Trudniejszy sposób na to to zdjąć te obudowy, zdjąć wydech i będziemy mieli wtedy rurkę od bagnetu na wierzchu. Będziemy mieli do niej dostęp. Ona jest przymocowana tam w dole do bloku silnika, o tam widać, tam dalej, jedną śrubą. A końcówka tej rurki wchodzi w blok silnika na wcisk. Nie jest to ani klejone, nie jest to klejone, a znajdują się tam dwa o-ringi. O-ringi można zakupić oczywiście w ASO, koszt 4 chyba 50 sztuka. I wyciągając sobie tą rurkę, będzie można prawdopodobnie wyciągnąć tą ułamaną część bagnetu, jeżeli ona w niej jest. Jeżeli oczywiście jest w tej części, ponieważ <clears throat> istnieje duże prawdopodobieństwo, że bagnet nie ułamie się w tej części rurki, ale ułamie się w jej kontynuacji, która łączy się z tą rurką w bloku i kończy się na smoku olejowym. <clears throat> Więc jeżeli ta część pękła, a tak jak było w moim wypadku prawdopodobnie na samym początku smoka olejowego, no to wyciągając tą rurkę nie wyciągniecie tego, tej części łamanej. Natomiast no, plus jest też taki, że no, macie krótszą drogę ewentualnie do zastosowania sobie tego pierwszego sposobu, tego mniej inwazyjnego, o którym za chwilę powiem. W każdym bądź razie, no, usuwając tą rurkę, no jest trochę pracy, ale zawsze jakby się Wam nie udało, abyście się bali, no to można wtedy sobie skrócić tą drogę do wyciągnięcia, bo być może ona wtedy tutaj gdzieś koło bloku będzie, będziecie mogli to chwycić, no trudno powiedzieć. Mnie się udało zastosować pierwszy sposób, który tam już ktoś opisał na stronie internetowej, a mianowicie za pomocą koszulki termokruczliwej. Takiej oto, dostępnej w sklepie elektrycznym. Zwykła koszulka termokruczliwa do zabezpieczania połączeń elektrycznych, kablowych. Wielu z Was pyta, Jakie są wymiary tego bagnetu? Zaraz Wam tutaj go zmierzę. Natomiast zobaczcie, jak wygląda nowy bagnet. Ma jednolity kolor. Ten fiberglass, bo to jest chyba fiberglass, jakieś włókno szklane, nie jest popękane, nie ma żadnych pęknięć, spęknięć, mikroszczelin. I końcówka, która często pęka, przypuszczalnie one pękają ze względu na temperaturę. Nie wytrzymują temperatury, to z czasem degraduje i po prostu pęka. Ale jest bardzo ładnego koloru pomarańczowego, nigdzie nie ma odbarwień, przebarwień. A za chwilę pokażę Wam bagnet drugi, stary. <clears throat> Tak wygląda stary bagnet. Czyli obcinamy. Już tutaj mam założoną tą koszulkę termokurczliwą, ponieważ ja już tą końcówkę wyciągnąłem wcześniej. Tak wygląda wyciągnięta końcówka. Tutaj zrobimy porównanie. Nowy kontra stary. Widzicie? Jest jednolity kolor, a to jest odbarwione. Zupełnie zmieniło kolor na taki ciemniejszy i temperatura zrobiła swoje. I zobaczcie, no tutaj nie wiem, czy to przyostrzy. Tak. No. Nagrywam telefonem, więc o. Jest takie zupełnie jakby ten plastik, to tworzywo zdegradowało. Straciło swoje właściwości. Dobra. W każdym bądź razie Ucinając sobie koszulkę termokurczliwą, oczywiście musicie ją uciąć dłużej niż końcówka bagnetu. A dlaczego? A dlatego, że ta końcówka jest troszeczkę grubsza i chodzi o to, że ta koszulka przeszła przez tą końcówkę. Dopiero wtedy, wyciągając ten bagnet, jesteście w stanie, jak ta koszulka termokurczliwa przejdzie o mniej więcej tak za tą końcówkę, to jest szansa, tak jak u mnie się to powiodło, za trzecim razem w każdym bądź razie, ale zawsze gdzieś robiłem to bardzo ostrożnie i nie wkładałem bagnetu do końca. Natomiast za trzecim razem bagnet wszedł do końca, do samej uszczelki. Do samej uszczelki, czyli tak jak powinien być pierwotnie tutaj zamocowany. Wcześniej oczywiście już przy samym końcu mniej więcej. U mnie w moim wypadku to było tak, że w tym miejscu jakby tu była ta rurka, tak? Końcówka tej rurki, to dopiero w tym miejscu gdzieś bagnetu poczułem lekki opór. I starałem się tylko tak dotąd włożyć, wyciągnąć, troszeczkę dalej wyciągnąć. Bałem się na początku włożyć do samego końca, żeby nie wepchnąć tej końcówki do silnika. Bo też istniało takie prawdopodobieństwo, że ją wepchnę. A tego nie chciałem, bo ponieważ no, wiązałoby się to później z koniecznością ściągnięcia miski olejowej, żeby to wyciągnąć. No, wszyscy piszą, żeby się tym nie przejmować, jeździć. Plastik to tam się przemieli. No ale tu nie chodzi o to, żeby to wpychać, tylko żeby to wyciągnąć. Więc tak jak mówiłem, mniej więcej dotąd już miałem opór i za trzecim razem powolutku, lekko starając się tak obracając, takie ruchy obrotu do końca włożyć to, ten bagnet. A więc to wtedy zadziałało w ten sposób, że to się tu na tej nasunęło, no i wejdzie, wejdzie, o, i tak się schowało. Oczywiście u mnie zdarzyło się tak, że ta końcówka koszulki termokurczliwej się zagniotła. To nie było tak jak teraz tutaj jest wyciągnięte. Natomiast to, tak jak widzicie, tu jest o zagniecione. I to podczas właśnie tego manewrowania w tej rurce ta końcówka się jakby zawinęła do środka. O, w ten sposób. Tak jakby.
Nie wiem, czy mi się to uda tak zademonstrować. W każdym razie to się, o, coś mniej więcej. No dobra, nieważne. W każdym razie to jak napychałem, to ta koszulka termokurczliwa zawinęła mi się do środka. No i to jakby się, jak widzicie, schowało. Ja troszeczkę tutaj obciąłem. Miałem na początku więcej, ale zrobiłem ze skosa. Później, ponieważ ta koszulka jest troszeczkę szersza niż ta końcówka plastikowa, dużo szersza, jak widzicie, ma jeszcze sporo luzu. To na początku no, stwierdziłem, że ją troszeczkę obkurczę, tak jak tutaj, żeby nie była takiego luzu miała, więc ten za pierwszym razem tutaj troszeczkę przypaliłem, żeby ta średnica się zmniejszyła, żeby to wchodziło tak troszeczkę tutaj z oporem. No ale nie udało się tego wyciągnąć na początku. Za drugim razem zrobiłem ze skosa. Też się nie udało, więc za trzecim razem po prostu ściąłem na prosto. No i mówię, raz kozie, jak to mówią, śmierć. Zobaczymy, czy się uda. No i za trzecim razem, tak jak wam tam pokazywałem, do samego końca musiałem bagnet włożyć, żeby i powoli wyciągając, naprawdę powoli, to nie można tak od razu sobie szarpnąć, tylko powoli sobie wyciągając, ta końcówka udało mi się ją wyciągnąć. Jak widzicie, no może miałem trochę szczęścia, bo ona tutaj wystaje, więc no ta koszulka termokurczliwa na pewno jest za krótka. Ona powinna być no tutaj przynajmniej z centymetr dłużej, żeby mieć pewność, czy ona wam przy wyciąganiu po prostu nie wyleci z tego. No mnie się akurat udało z tego, tak jak mówiłem, że tu są nawet, widzicie, jest taki zagniot, nie? Że to się po prostu, koszulka się zagniotła na tym elemencie. Ja przypuszczam, że to się stało w momencie, kiedy napychałem, to po prostu zadarło tutaj o tą końcówkę. No i to tak to wygląda. Wymiary bagnetu. Wymiary bagnetu. Są pomysły, żeby dorobić go z czegoś innego, na przykład tam z grupy Volkswagena dorobić.
Sama część bagnetu to jak widzicie, on ma 52 cm. Ta część jakby szklana z końcówką. Do górnej części, która się blokuje, no to ma 56 cm. Część do pomiaru poziomu oleju, tak jak widać, ma 7,5 cm. Liczmy. No tutaj wymiary minimum, maksimum każdy widzi. A, ewentualnie tak, o. Minimum to jest 50, znaczy maksimum 50, minimum to jest jakieś 54,5 powiedzmy, tak? Długość tutaj od końcówki. Także są pomysły, żeby to dorobić z innego auta, jakiejś grupy Volkswagena. Ewentualnie można byłoby spróbować zrobić z zużytych piór wycieraczek. Jeżeli macie akurat zakupione pióra takie, które da się zdemontować i te pałąki da się wyciągnąć, no to, bo tu są takie dwa pałąki metalowe, to być może można byłoby z tego dorobić. W zależności od tego, no u nas chyba jest, już nie pamiętam jaki jest wymiar, ale chyba 53 wycieraczki. Zaraz zmierzymy. Ile my tu mamy? No patrzcie. Mamy 73 cm, więc spokojnie, jeżeli udałoby się wyciągnąć ze starej wycieraczki metalowy wzmacniający pręt, to być może z niego udałoby się zrobić komuś, tutaj wklejając na jakąś pokselinę czy coś takiego, rozwiercając tą końcówkę i wklejając na pokselinę, można byłoby spokojnie zrobić z tego pręta bagnet metalowy, czyli byłby, można powiedzieć, wieczny.
Także, aha. Koszulka termokurczliwa, jaką ja zastosowałem, no to jest średnicy zewnętrznej. Zaraz to zmierzymy. Nie będzie to oczywiście dokładny pomiar, no ale jakiś taki przybliżony 8 mm. 8 mm, natomiast sam bagnet, już tu go zmierzymy, ile on ma. Końcówka bagnetu widzicie, 5,52. Czyli teoretycznie rzecz biorąc, koszulka 6 mm powinna wystarczyć. No ale jeszcze tu sprawdzimy tutaj, aby na pewno ta część jest, tak, 5,52. No i część, którą trzeba tutaj jakby tej koszulki sobie uciąć, no to tak spokojnie gdzieś 10 cm, tak? Można powiedzieć, żeby zakryło zupełnie bagnet. Oczywiście ta koszulka nachodzi dalej. Koszulka nachodzi dalej niż ta część. Ona jest tutaj dotąd, jest tutaj zagrzana, jak widzicie. Na tej części plastikowej również jest zgrzana, ponieważ ona tu jest gdzieś w tym miejscu pęknięta i dopiero jest zostawiona normalnie stara część. Oczywiście robimy to na zimnym silniku. Mój taki w 100% zimny nie był, a wygląda to tak. Ja tu zademonstruję już, czyli po zrobieniu sobie czegoś takiego wsuwamy. Oczywiście to już idzie z oporem jakimś tam. Wsuwamy, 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 wsuwamy i widzicie, u mnie idzie luźno, tak? Ale w pewnym momencie, w tym momencie już był taki stop i takim lekkim ruchem jakimś Nie zawsze się to da, ponieważ ta koszulka zacznie się na tym elemencie tu obracać. Ale tak delikatnie, delikatnie, delikatnie napychając, opór przestał być wyczuwalny i zaczęło znowu iść lekko, więc nie wiedziałem, czy już mogę, czy nie mogę, ale mniej więcej w tej pozycji wyciągałem, to nic nie dało, więc dopiero po wciśnięciu do samego końca i powolutku, powolutku tak wyciągając, powolutku w ten sposób wyciągając, udało mi się wyciągnąć z tą końcówką. Także, o, jak widzicie, nie wiem, czy może uda mi się teraz zaświecić, bo już jest dosyć słabe światło. Tylko nie wiem, czy będzie przy ostrości mi złapiesz. O, widzicie, stara końcówka już ma takie spękania, mikrospękania na bagnecie. Prążki pojawiły się i ta część, która jest w oleju, jest wyraźnie, wyraźnie, zobaczcie, ciemniejsza. I im dalej, im mniejsza temperatura, on wygląda o wiele, wiele lepiej. Także zobaczymy, jak będzie wyglądał nowy mój, po jakim czasie on zacznie zmieniać kolor. Bo być może jest tak, że kiedy one zaczynają zmieniać kolor w sposób istotny, to to jest sygnał dla nas, żeby po prostu zakupić ten bagnet i wymienić na nowy, zanim pęknie od nowa. Na pewno wszyscy piszą, że ten bagnet należy wyciągać delikatnie. Zresztą zobaczcie sami, bagnet staram się włożyć tak, żebyśmy mieli rysunek w naszą stronę, ale zobaczcie, co się dzieje, jak go wsuwamy. Ja specjalnie trzymam tu nie za tą część, tylko za tą. I zobaczcie, on się obraca. Wkładając go, on się obraca. I już mamy w drugą stronę. I być może błędem naszym jest to, że my po prostu trzymając za tą końcówkę ciągniemy, a jak wyciągamy, tak, tu w drugim pokażę, jak wyciągamy, to wyciągamy oczywiście prosto. Wyciągamy go prosto. A on w tym czasie chce nam zrobić obrót. I być może to jest przyczyną, dla którego te końcówki Te końcówki między innymi oczywiście, nie, to nie jest oczywiście stuprocentowa przyczyna, ale być może to jest jedna z przyczyn, że my blokujemy ten obrót tego bagnetu i on przez ten ruch obrotowy tutaj powstaje jakby naprężenie i powoduje pęknięcie tej części. Także to by było na tyle z mojej strony. Życzę Wam powodzenia w wyciąganiu złamanych końcówek bez zdejmowania miski olejowej. Także wszystkiego dobrego, pozdrawiam, cześć.